I miejsce pierwsze Tomasz Banas.
Chodźcie tu. Bo tu nie będzie pod słońce. O.
Jest idealnie.
Dobra, i filmujemy.
Cały czas wszystko?
Tak, dokładnie.
A przecież zatrzymasz to?
Tak, dokładnie. Na razie wszystko filmujcie, fotografujcie, wszystko jak leci, to się potem najwyżej usunie.
Przyjdziesz zatrzymać, no pewnie.
I teraz dyrektor niech tam stoi przy tym podium, bo chwila dla fotoreporterów.
Mirek, do zdjęcia, do zdjęcia!
Puchary w górę, tak?
A, Mirek, ciemne okulary?
No dziękujemy. Klasa druga.
Ty tu jesteś za mną, ja cię szukam.
Cały czas jestem za tobą.
Miejsce trzecie Adrian Urbaczewski.
Nie kręcę cię.
O, gdzie jest Adrian?
Nie ma.
Gdzie on jest?
Czego innego się powie spodziewa?
Miejsce drugie Andrzej Pietrzak.
No proszę cię!
I miejsce pierwsze Dawid Szczepaniak.
Brawo!
Chociaż tu mówią, że protest wpłynął, że za szybko jeździł.
Brawo, brawo! Ale będziesz miał ładny puchar.
Adrian Urbaczewski.
Kurde.
Dziwnym zbiegiem okoliczności takie samo nazwisko jak dyrektor imprezy. Chyba będą jakieś konsekwencje wyciągnięte. Adrian, masz minutę. Albo w Poznaniu porozmawiamy.
Zaginął wagę.
Brat, dzwoń po Adriana.
Dziękujemy. Klasa trzecia. Głogowski Michał, miejsce trzecie. Głogowski Michał.
Pojechał chyba.
Paweł Fałdowski.
Marcin, idź tam pogoń może. Nie, ja idę po ten. Aha, po kasę już! Ja nie mogę.
Może nie chcą pucharu. Z jakiego klubu?
Nie, ja cały czas kameruję, zostaw. Zostaw.
Na pewno? No dobra.
No, cały czas, wiesz, ja tutaj robię takie... Oni nawet nie wiedzą o tym, że ja kameruję, nie?
Aha, dobra.
No.
Filmuję, nie kameruję.
Cicho, nie. Nie mów mi.
No jeszcze raz ta klasa trzecia. Klasa trzecia, Michał Głogowski.
Adrian przyjechał.
Adrian Urbaczewski już jest. Klasa druga, miejsce trzecie.
Szybko, szybko! Raz, dwa, raz, dwa!
Czy są koledzy z klasy drugiej z pucharami jeszcze?
Oczywiście, że są.
Żebyśmy mieli... No to zapraszamy. Kolega Pietrzak, kolega Dawid. Jeszcze raz na podium. Kolego Głogowski, kolego Fałdowski. U nas wyniki są dzień przed zawodami zawsze, więc nie opuszczajcie. Chwila dla fotoreporterów.
Fotoreporterek!
Popatrz, jak to się pozmieniało teraz. Dziękujemy. I teraz do tej klasy, której już mówiłem. Michał Głogowski, miejsce trzecie. Paweł Fałdowski, miejsce drugie. I ten, który wstrzymał całą dekorację, bo mówi, że sam na podium nie będzie stał, Marek Magrowski, miejsce pierwsze. Kolejna klasa, Tomek Mendyk, miejsce drugie. Filip Markowski, miejsce pierwsze.
Yeah! <laughs>
Trzeci już wyjechał, w związku z tym nie będziemy go wyczytywali w ogóle.
Dobre i to, jak to się mówi. Dziękuję, dziękuję.
Moment.
Już?
Nie.
Pozwolę sobie zadedykować to mojemu koledze Marcinowi Nawrockiemu z ETG, który mi opony pożyczył na tą rundę.
I klasyfikacja generalna, proszę Państwa, trzecie miejsce Michał Głogowski.
No.
Drugie miejsce Paweł Fałdowski i pierwsze miejsce Marek Magrowski.
Brawo!
Dawid, sekundę byli przed tobą.
Rąk im zabrakło.
Liczę.
Pierwszy raz na kartodromie.
I kolejna klasyfikacja. Prosimy Przemysława Kosiaka, Jakuba Pawlisza i Radosława Deca na podium.
Obecni?
No tak.
W domu.
A gdzie dwóch pozostałych?
Idą, idą.
Gratulujemy wstąpienia do porządnego klubu.
<laughs> Jakaś
Zarząd przyjął kolegę na członka.
Brawo!
I chciałem w imieniu własnym i Państwa podziękować dyrektorowi imprezy za, myślę, że wspaniałe
Mirek, wyłącz się!
Brawo!
przygotowanie.
Mirek, wychyl się!
No i oczywiście wszystkim sędziom, a jak Państwo wiecie, nie chwaląc się w tym klubie, dlatego takie małe wpisowe jest na tego typu imprezy, ponieważ my wszyscy sędziowie pracują z czystej przyjemności, nie biorą za to żadnego ekwiwalentu, nie licząc nawet to, że ja, żeby przyjechać tutaj i sędziować, muszę pokonać 100 kilometrów, oczywiście w dwie strony.
Ale myślę, że jak ktoś kocha tego typu imprezy, kocha ten sport, to tak powinno się działać, przez co wszystkim wspólnie chyba dostarczyliśmy wszyscy sobie wiele przyjemności, no i nie było za drogo, a w miarę się to jakoś finansuje, a jak zabraknie, to dopłacamy z klubu. Na tym banerze macie Państwo uwidocznione jeszcze następne imprezy. Wszystkie są w niedzielę, czyli 2 czerwca następna też tutaj na torze, 8 września kolejna też tutaj na torze. Jeżeli uznacie Państwo, że ta konfiguracja powinna być zmieniona, prosimy o maile. Jeżeli uznacie Państwo, że powinniśmy jeździć w inną stronę, też prosimy o maile. Zaznaczam, że ja się zawsze podpisuję z imienia i nazwiska. Jeżeli ktoś do mnie przyśle coś bez podpisu, nie odpowiadam na takie maile. Dziękuję wszystkim uprzejmie. Miłego popołudnia i miłego długiego weekendu.
Dobra, kończymy.